Dobra, nie dość, że koniec tego epidemiowego lenistwa, no bo po prostu nie wychodzą nowe filmy, ja zacząłem nadrabiać seriale i jakoś no, mało filmików, nie ma o czym gadać, jakoś tak smutno. Wyrzucamy całe to myślenie do kosza, wracamy do gry, jedziemy z filmami, jedziemy z jednym z najciekawszych, może najlepszych obecnie żyjących i pracujących reżyserów, czyli Miesiąc Nolana, o którego oczywiście wiele z Was prosiło od dawien dawna i zaczynamy od mojego ulubionego filmu tego reżysera, także no, ja się jaram. Memento. To film Christophera Nolana z 2000 roku, w którym opowiada nam historię niejakiego Leonarda Shelby, granego przez Guya Pearce'a, człowieka, który w wyniku napadu na jego dom przez dwójkę rabusiów został ciężko ranny, przez co ma zaniki pamięci, a w zasadzie to nie może tworzyć nowych wspomnień, więc praktycznie żyje życiem sprzed wypadku, a dodatkowo próbuje on się zemścić na ludziach, którzy na niego napadli, za śmierć żony, którą poniosła w wyniku tamtego rabunku. Od czego tu zacząć? Może powiem tak ogólnie o sobie, że Memento to jest dosłownie jeden z moich ulubionych filmów i on się cieszy na świecie dobrą sławą, to znaczy ma wysokie noty od krytyków, ale nie tak wysokie, jakby mi się wydawało. W moich oczach ten film jest wiele lepszy niż wiele osób myśli. Naprawdę, to jest top 10 moich ulubionych filmów wszechczasów. I oczywiście wynika to w bardzo dużej mierze z tego, że Christopher Nolan zrobił coś niesamowitego. To znaczy cały film, większość z Was pewnie go oglądało, ale postaram się jednak nie zespoilerować, albo jak się nawet przemyślę, że chcę coś powiedzieć o końcówce, czy o wyjaśnieniu wszystkiego, no to ostrzegę, bo może nie wszyscy widzieli. Ale i tak będziecie wiedzieć, o co mi chodzi. Natomiast no, chodzi o to, że Christopher Nolan całą historię opowiada od tyłu. <laughs> To jest dla mnie osiągnięcie. Ten film to nie jest po prostu film. Naprawdę, to jest dla mnie coś więcej. To jest dla mnie krok milowy, jeśli chodzi o scenariusz, o narrację, opowiadanie historii. I jak na przykład przejdziecie do największych klasyków historii kina, które bawią się rodzajem narracji, subiektywizmem opowiadania historii w filmach i na przykład, oczywiście chodzi mi o film Akira Kurosawy Rashomon, który niedawno zresztą nadrabiałem i to jest film, który z 50 bodajże pierwszego roku, czy powinienem był sprawdzić, ale z początku lat 50. I jak dzisiaj obejrzycie tamten film Kurosawy, to sobie pomyślicie, podejrzewam, w większości, no dobry film, ciekawy i tak dalej, ale totalnie nie złapie was na haczyk coś, co w tamtych latach sprawiło, że ten film został wyniesiony na piedestał jako jeden z największych klasyków kina. Ponieważ w Rashomonie Kurosawa bawi się tym, że opowiada nam prostą historię tego, jak ktoś został w lesie napadnięty i na zasadzie była jedna kobieta, dwóch facetów i generalnie co się stało? Koleś potem znajduje martwego kolesia w lesie i próbują do tego dojść, takie mini śledztwo. To, co robi Kurosawa w tym filmie, pomijając wiele różnych ciekawych aspektów technicznych, jeśli chodzi o reżyserię, wiecie, pracę kamery, zdjęcia i tak dalej, ale to, co jest interesujące i jakby jest tutaj bezpośrednia korelacja do Memento, to jest fakt, że pokazuje on tam nam wydarzenia właśnie tej feralnej, nie nocy, tylko tam dnia, jak ktoś ginie, w jakich okolicznościach, z trzech różnych perspektyw. I pokazuje nam, że zależnie od punktu widzenia i osoby opowiadającej historię, wszystko się zmienia. I to jakby o tym jest ten film, dlatego jest genialny, ponieważ pierwszy raz wtedy ktoś w kinie zrobił nieliniową historię, tylko różne perspektywy i takie docieranie do prawdy jakby z kilku różnych subiektywnych punktów i na zasadzie no to było fascynujące. I jak teraz to się ogląda, to wciąż jest ciekawe i wciąż jest to jakieś pionierskie i tak dalej, ale ja oglądając sobie myślałem, panie złoty, no ja po Memento <laughs> to już nie robi takiego wrażenia, no niestety. Muszę sobie pomyśleć, że dobra, to było takie pierwsze w latach 50. i tak dalej. Wtedy zaczynam rozumieć, że no wow, no to jest rzeczywiście nowatorska technika pokazywania historii, jeśli chodzi o narrację, która zazwyczaj była liniowa i raczej pokazywała po prostu prawdę, a Kurosawa się zabawił. I te 50 lat później Nolan w Memento robi to do potęgi. To jest w ogóle do potęgi którejś. Zresztą filmik, jak on opowiada, taki na YouTubie możecie znaleźć, pokażę wam fragment, gdzie opowiada, o co tu chodzi i w ogóle na zasadzie jak to rozrysować na linii czasowej, prawie jak w Powrocie do przyszłości Dr. Brown, to jest mem sam w sobie. Bo historia idzie od końca. Widzimy śmierć jednego z głównych bohaterów w pierwszej scenie i potem scena po scenie widzimy, jak do tego doszło. I dodatkowo jeszcze mamy przeplatanie się z elementami czarno-białymi, które też nie wiemy, kiedy są. No, potem już wiemy, że dzieją się przed i to wszystko się styka na koniec filmu, w środku historii. To jest w ogóle... Dla mnie to jest majstersztyk. Ja to absolutnie ubóstwiam, ponieważ jest to przemyślane od pierwszej do ostatniej sekundy i to działa. I co więcej, zawsze przy takich filmach sobie trzeba zadać pytanie, i to jest największy zarzut względem tego typu filmów, czyli czy to coś, czy to się dzieje od tyłu, czy to jest gimmick, czyli czy to jest taka po prostu taka sztuczka na zasadzie, czy ten film poza tym trikiem, o, historię opowiem od tyłu, coś sobą niesie. I moim zdaniem tak, bo to jest to samo pytanie, co przy 1917, cały film w jednym ujęciu. Czy film coś poza tym ze sobą niesie, czy tylko jest zrobiony w jednym ujęciu? I filmy mają tego typu, zawsze mają problem, zawsze się pojawia pytanie, czy to jest na zasadzie, że ktoś wpadł na pomysł, nagrajmy film, nie wiem, właśnie w jednym ujęciu, czy jakiś tam, i dorobimy resztę. I tutaj Nolan nie tylko, że wpadł na ten pomysł, nie tylko, że wziął taki trik, taką sztuczkę, coś nowatorskiego, ale sprawił, że historia dzięki temu działa jeszcze lepiej. Ponieważ jak tą historię odwrócimy, dla tych z was, co znają, i obejrzymy sobie, zresztą na pewno są takie, wiecie, można to znaleźć pewnie w necie, że jakby historia w kolejności, to to jest zwykła, no nie powiem, że nudna rzecz, ale nie robi w ogóle wrażenia. I cały geniusz dla mnie na tym polega, że w Memento To, w jaki sposób dziwny i oryginalny i trudny do wykonania jest skonstruowana cała akcja filmu, to podnosi jego poziom, ponieważ fakty, których dowiadujemy się później w filmie, są istotne z perspektywy tych zaników pamięci naszego głównego bohatera. I zresztą Nolan nas pięknie wsadza w jego buty, ponieważ on też nie wie, co przed chwilą robił. Więc w ogóle no to jest potrójnie inteligentne, to jest niesamowite dla mnie. Ja po prostu absolutnie ubóstwiam Memento i za każdym razem, jak je oglądam, a oglądam średnio raz na rok, raz na dwa, tak staram się troszeczkę zapomnieć, prawda? Już nie będę robił w ogóle żartów z tym zapominaniem, nie? Aż, wiecie, na zasadzie... Może nie będę już sucharów walił, już wykorzystane suchary na temat tego filmu były, że chyba mi się podobał, znajomi mi mówili, to już... To, co ja chcę powiedzieć, to, że co roku, jak go oglądam, czy mówię, co 2 lata nawet, to mam te same rozkminy, typu troszeczkę zapominam jakieś elementy fabuły, więc na nowo odkrywam, a film jest na tyle skomplikowany, że łatwo tam jakieś szczegóły zapomnieć. Ale co ważniejsze, jako że każda scena działa na zasadzie, że zaczyna się scena od tego, od czego będzie się kończyć kolejna, ponieważ cofamy się w czasie. Znaczy na tym... <laughs> Dzisiaj już mam problem, żeby to wyjaśnić, nie? Za każdym razem, jak macie jego scenkę, coś się dzieje, to kolejna scena skończy się na tym początku. Więc za każdym razem sobie myślę, zapamiętaj, na czym się to zaczęło, żeby potem to wszystko połączyć. I za każdym razem po takich dwóch zapamiętaniach zapominam. I mam, o Boże, zapomniałem o tym. Miałem pamiętać i nie pamiętam. Za każdym razem. Co też się wiąże jakby z tematem tego filmu i z faktem, że nasz bohater też jest w sytuacji typu miałem pamiętać. Znaczy, on wie, że nie pamięta, dlatego se tatuuje, pisze i tak dalej, ale jakby to wszystko się, tematycznie to się wiąże. To, jak ja oglądam film z tym, co bohater wewnątrz filmu przeżywa. To jest... No to jest incepcja, chciałem powiedzieć, no ale to a propos Nolana, nie? No i aktorzy robią świetną robotę. Guy Pearce w głównej roli jest świetny. Jest po prostu... To nie jest jakaś z aktorskiego punktu widzenia niesamowicie trudna do zagrania rola, w tym sensie, że tak naprawdę on jest człowiekiem czynu, cały czas coś robi i cały czas nie pamięta. Cały czas jest zaskoczony, cały czas odkrywa. Czyli z perspektywy aktora cały czas jakby ma jeden rodzaj emocji i myśli. Cały czas jest na zasadzie, że musi badać terytorium i sprawdzać i zostawiać notatki, czytać co było. Cały czas jest w takim ryzyku, w którym my jesteśmy razem z nim, czyli nie wiemy, czy osoba, z którą rozmawia i teraz mu się wydaje, że jest miła, czy przed chwilą czegoś nie zrobiła, albo za chwilę czegoś nie zrobi, bo tak naprawdę to chcą go oszukać, no bo nie ma pamięci, nie? I on to gra perfekcyjnie. To nie jest rola, za którą dałbym mu wszystkie nagrody. Wiecie, o co mi chodzi, prawda? Ale jest integralną częścią tego filmu, jest twarzą tego filmu i Guy Pearce moim zdaniem robi świetną robotę, szczególnie, że to jest taki typ aktora, jeśli chodzi nawet o jego urodę, powiedzmy, że wydaje się być zwykłym kolesiem. I to idealnie pasuje do tej historii, że nie śledzimy tutaj ani jakiegoś, wiecie, Jasona Bourne'a, ani nie śledzimy znowu, jakby jest taki zwykły koleś, który ma tą przypadłość i po prostu poznajemy jego historię ze sceny na scenę na takiej zasadzie jak on, czyli zwykły koleś wrzucony w taką dziwną sytuację, tak naprawdę nie wiemy, kim jest, nie możemy go dopasować do niczego. I dodatkowo osoby poboczne, które biorą udział w tym filmie, czyli Carrie-Anne Moss, jakby w swoim piku kariery, gdzie też rok wcześniej grała w Matrixie. Tutaj gra kobietę, która, no właśnie, nie będę nic mówił, miałem nie spoilerować, ale świetnie, <laughs> znaczy to nie jest jakaś wybitna rola, nie jest nie wiadomo co, ale bardzo dobrze się wpasowuje w historię tego filmu i fantastycznie mi się za każdym razem, mimo że wiem, co będzie, odkrywa prawdę o niej z perspektywy właśnie tego, że mamy historię od tyłu pokazaną. No i oczywiście Teddy, którego gra Joe Pantoliano, który notabene też jest w Matrixie rok wcześniej, on jest tym zdrajcą tam, także tutaj widać, wiecie, i zresztą możecie go też znać z Bad Boysów, chociażby wielu innych filmów. I też go bardzo lubię, ponieważ on jest tutaj, on jest kluczem w tej historii, który w pewnym momencie nam dużo wyjaśnia i no co tu dużo mówić, ci wszyscy bohaterowie to nie są jakieś niesamowicie skomplikowane postaci, to nie są niesamowicie rewelacyjnie zagrane role, oni po prostu robią bardzo dobrą robotę i są idealnymi trybikami w tej wielkiej maszynie, jaką jest Memento, ponieważ no rzeczywiście to scenariusz, to cała ta historia i skomplikowaność narracji tego, jak nam to wszystko jest pokazywane, to wszystko jest ważniejsze niż sama postać Tediego, niż sama postać Natalie, czy sama postać nawet Leonarda. Ta cała historia, to co mówiłem na początku, ten gimmick, ta sztuczka, ten trik, on jest ważniejszy od tych bohaterów, ale to nie znaczy, że oni są nieistotni. Oni są po prostu ważnymi trybikami, bardzo dobrze zagranymi. I za każdym razem też lubię odkrywać intencje Tediego, za każdym razem, znając całą historię, lubię patrzeć na to, jak on gra w poszczególnych scenach na zasadzie, kiedy okłamuje Leonarda, kiedy wybiera drogę na skróty i wie, że i tak on zaraz zapomni, więc mu czegoś nie tłumaczy, a kiedy ma taki moment w stylu po raz enty, dobra, niech będzie, powiem ci całą prawdę. No bo już pewnie to było wiele razy i uwielbiam te interakcje między nimi, uwielbiam to, jak oni, bo ci aktorzy dokładnie wiedzieli, musieli mieć naprawdę dobrze wyjaśnione to w scenariuszu i przez Nolana, dokładnie wiedzieli, co ich postać wcześniej przeszła, czego nie przeszła i z perspektywy oglądania któryś raz ten film działa jeszcze lepiej dzięki temu. To jest to, co chcę powiedzieć. I nawet bezspoilerowo mówiąc, samo rozwiązanie tego filmu, cała prawda przy okazji historii, którą Leo opowiada przez cały film na zasadzie o tym kolesiu, którego kiedyś rozpracowywał. Cała prawda o tym, gdzie jest prawdziwy morderca żony, w ogóle jak żona umarła i tak dalej, ale ci prawdziwi rabusie i co się dzieje w tym filmie, jakby dlaczego... Wiecie, o co mi chodzi. Cały czas nie chcę spoilerować komuś, kto nie oglądał, ale jak to wszystko się wyjaśnia, pamiętam, że za pierwszym razem, jak to oglądałem, trochę młodszy, to naprawdę musiałem, trybiki musiały działać. No naprawdę musiałem się wysilić, czy ja dobrze to rozumiem, wiecie, sprawdzałem w internecie, no teraz jak oglądam, to mi się to wydaje oczywiste, ale zawsze tak jest, jak coś się ogląda piąty raz i no i wiadomo, no też mam większe doświadczenie filmowe i tak dalej, no, jak oglądałem z 10 lat temu, to jednak było to dla mnie dosyć skomplikowane. Teraz wydaje mi się, że wszystko dokładnie rozumiem i Wow, po prostu to, co się okazuje na koniec, to jest jeden z tych filmów typu Fight Club, typu, no właśnie, jakieś dziwne zakończenie, które wiele wyjaśnia i tak dalej, ale znowu, to nie jest taka sztuczka, która jakby jest tanim chwytem, wszystko mu się śniło i tak dalej, tylko to wszystko podbudowuje nam całą tą skomplikowaność tej historii z tymi zanikami pamięci i znamy prawdę na sekundę w tym filmie, tak samo jak on, nasz główny bohater, zna prawdę na sekundę w swoim życiu. Także no, jakby, bo to dopiero na sam koniec wszystko poznajemy i to nam nic nie zmienia, ponieważ my wiemy, w jaką stronę to pójdzie. Historia się nie zmieni. I no właśnie, no nie, to jest w ogóle, jak już pewnie zauważyliście, uwielbiam Memento. I tak naprawdę zastanawiałem się, jakie ten film ma minusy. I dla mnie ten film nie ma minusów, ale powiedzmy, że coś, za co go nie mogę pochwalić, to jest ogólnie niskobudżetowy wygląd. To znaczy trzech aktorów na krzyż, trzy stroje na krzyż, jakaś mała mieścina gdzieś w Stanach, na zasadzie dwie lokacje typu tam jakieś zadupie, parę krzaków i budynek i wnętrze mieszkania. I czy to źle? Nie, ta historia wciąż ma sens, tak? To jakby to nic nie zmienia. Ale powiedzmy, że no, o ile powiemy, będziemy mówić o kolejnych filmach, jakichś tam, nie wiem, Batmanach, mamy wielką skalę wydarzeń, jak wielka komiksówka, w stroje, sceny akcji, sceny tego. W Interstellarze mamy przepiękne zdjęcia i w ogóle tutaj widać, że to jest początek Nolana, że to mimo wszystko jest, prawda, praktycznie prawie debiut, bo tam wcześniej miał jakiś jeden film, ale no dla mnie to robi wrażenie, nie, to nie musi, to jest film, który nie musi nie wiadomo jak wyglądać, nie wiadomo ile pieniędzy mieć wrzuconych w produkcję, ponieważ scenariusz działa i jest genialny. I naprawdę, no nie wiem, uwielbiam po prostu Memento, uwielbiam. Mogę ten film oglądać w nieskończoność, ale tak jak mówię, znowu teraz zrobię sobie rok, dwa przerwy i za 2 lata sobie przypomnę Memento i sobie włączę i będę podziwiał po prostu geniusz ze sceny na scenę. I na koniec, zanim dam ocenę, powiem wam, że no uwielbiam wiele momentów tego filmu, jakby poszczególnych chwil związanych głównie z przypadłością głównego bohatera. Ale moim absolutnie ulubionym, jedną z moich absolutnie ulubionych scen historii kina, którą notabene wielokrotnie w swoim życiu cytuję przy różnych okazjach, jak mogę, to jest... Co ja robię? Gonię tego kolesia. Nie, zaraz, to on mnie goni. Teraz jak to mówię, to w ogóle nie ma mocy, ale jeśli oglądaliście, to ta scena jest po prostu dla mnie, to jest kwintesencja tego filmu, prawda? I uwielbiam, absolutnie uwielbiam. Dla mnie klasyk, majstersztyk, po prostu mistrzowski scenariusz, super zagrany. Tak jak mówiłem, może ten film nie wygląda jakoś, nie urywa dupy wyglądem, widać, że to jest niskobudżetówka, ale to nawet daje pewnego, to daje, podnosi taki klimat, że wiecie, że za filmem stoi inteligencja i pasja, a nie to taka odwrotność dzisiejszych blockbusterów, gdzie nie ma w ogóle inteligencji i pasji, ale palną wam 200 milionów dolarów na efekty specjalne, żeby Transformers latał. Memento jest dla mnie taką odwrotnością tego i to jest początek Prawdziwej kariery Nolana, która opiera się o robienie blockbusterów w przyszłości, gdzie rzeczywiście się rzuca 200 milionów dolarów i to nie są najbardziej artystyczne filmy ever. Ale to są wciąż dobre filmy, to są wciąż przemyślane filmy, to są wciąż filmy, które jakby zasługują na bycie nazywanymi filmami przez duże F, mimo że są blockbusterami, trochę taki syndrom Spielberga i tym podobnych, gdzie jakby rozmach, pieniądze i robienie filmów dla szerokiej publiczności nie musi się wiązać, że to będzie gówniana jakość, to wciąż może być dobry film. I Memento jeszcze nie ma tego rozmachu, ale ma tą inteligencję Nolana i to jest po prostu wow. Ode mnie dostanie 10 na 10. No mówię, to jest jeden z moich ulubionych filmów, który absolutnie ubóstwiam. Po prostu wow. I za każdym razem jak w kinie widzę, tak jak mówiłem o Rashomonie, widzę jakiś film, który coś kombinuje, prawda, wiecie, właśnie z, nie wiem, z czasem akcji, narracją, z czymś, zawsze sobie myślę, no Memento to nie jest, na zasadzie aż tak przemyślane i szanuję Memento po prostu, szanuję za ten film Nolana bardzo. I szczerze, na dłuższą metę nie wiem, za co ten film można krytykować. W sensie, chętnie posłucham. Znaczy, może inaczej, niechętnie posłucham. <laughs> Nie rańcie moich uczuć. Powiedzcie, że go lubicie. No. Nie, tak zupełnie serio, powiedzcie mi swoją opinię. Czy też uwielbiacie ten film, jakby, czy podoba wam się rozwiązanie całej zagadki i czy je rozumiecie, czy chcecie to pogadać w komentarzach. Dzięki bardzo za uwagę. Chciałbym do końca maja zrobić wszystkie kolejne filmy Nolana, no, nie licząc Dunkierki, bo już była recenzja na kanale, czyli chyba do Interstellara, także mamy o czym pogadać. Nadrabiajcie te filmy, żebyśmy byli wszyscy na bieżąco. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.